NASA to organizacja, która powstała 29 lipca 1958 roku. Duży rozwój w początkach NASA wniosła niemiecka technologia. NASA użyło wiedzy i doświadczenia Wernera von Brauna, który miał spory wkład w sprzęcie wykorzystywanym podczas II światowego konfliktu. Gdy konflikt był już przeszłością, naukowiec sam się poddał, oddając swój los w ręce USA, które wiedziało, że jego wiedza może przynieść dla nich wiele pozytywnych aspektów. I tak też Braun zaczął pracować dla NASA i konstruował technologię niezbędną do badania kosmosu. NASA wiele razy odwiedziło kosmos. Badali Marsa, Słońce, a nawet wysyłali misje poza granice Układu Planetarnego, ale przede wszystkim badano Księżyc, gdzie z czasem pojawili się astronauci. Pytanie, czy wiemy wszystko na temat tych misji. Nie ma cienia informacji, że NASA odnalazła na Księżycu życie. Choć kilku astronautów, którzy uczestniczyli w tych misjach, potwierdzają, że widzieli dziwne obiekty albo insynuowali, że NASA nie mówi nam całej prawdy. Jak to wygląda w rzeczywistości? Tego oczywiście pewnie długo się jeszcze nie dowiemy, ale tym bardziej warto wspomnieć o ciekawym przypadku człowieka Williama Rutledge'a, który twierdzi, że jest byłym astronautą i według jego słów NASA wie bardzo dużo o życiu na Księżycu. Jak twierdzi, dokładnie w 1976 roku NASA wysłała ludzi z misją na Księżyc. Co ciekawe, jednym z aspektów, który miał pozwolić zostać jednym z astronautów na tej misji, miał być ateizm. William Rutledge był ateistą i to dlatego stał się jednym z uczestników tego wydarzenia. Ta misja miała na celu zbadanie niezwykłego statku odkrytego na Księżycu. Statek znajdował się w pobliżu krateru Delporte. Statek, który tam badano, miał mieć ponad milion lat, a to, co w nim znaleziono, naprawdę niepokoi. Odkryto dwie istoty, które nazwano ludźmi z Księżyca. Jedna była mężczyzną, a druga istota kobietą. Przypominali ludzi, ale raczej nimi nie byli, bo różnili się dość mocno. W każdym razie mężczyzna niestety stracił życie, a na Ziemi dokładnie go zbadano. Wyjaśniono jednak, że odkryto też kobietę i ona, choć nie straciła życia, to była w czymś w rodzaju zawieszenia, jakby spała. Obie istoty sprowadzono na Ziemię. Astronauta niestety nie wie, co stało się potem z tymi istotami, ale jak twierdzi, uważa, że kobieta obudziła się na Ziemi. Czy jego wyznanie jest prawdziwe? To oczywiście ciężko stwierdzić. Tym bardziej, że wiele osób dziwi się, dlaczego astronauta ujawnia to wszystko, jeśli przecież potem może chcieć ktoś go uciszyć. Astronauta jednak to wyjaśnił, twierdząc, że on nie obawia się o swoje życie, bo jest już osobą starszą i zwyczajnie mu nie zależy.
Co najważniejsze, to nie są tylko słowa, ale na potwierdzenie swego wyznania ma nagrania z niezwykłego statku na Księżycu. Zresztą sami je zobaczcie i oceńcie. I oczywiście napiszcie w komentarzu, czy uważacie, że nagranie jest prawdziwe. Żona zdradziła mnie z moim ojcem. Link do nagrania na ten temat w opisie. Żona zdradziła mnie z moim ojcem. Link do nagrania na ten temat w opisie.
Żona zdradziła mnie z moim ojcem. Link do nagrania na ten temat w opisie.